Hej, na Waszą prośbę jeszcze y, dziś kilka słów o tym, czym jest cyklotymia y, i czym różni się od cyklofrenii. Otóż y, zacznijmy może, że cyklofrenia jest to starsza nazwa choroby afektywnej dwubiegunowej, więc jest to jedno i to samo. Tak jak występowała też nazwa y, choroba maniakalno-depresyjna w tym samym miejscu oraz psychoza maniakalno-depresyjna, która została jakby uznana za określenie nieadekwatne, ponieważ nie zawsze w zaburzeniu maniakalno-depresyjnym występują epizody psychotyczne, o czym mówiłam w poprzednim filmiku. Jeśli chodzi o cyklotymię, to jest to jakby mała choroba afektywna dwubiegunowa, co oznacza, że po prostu wszelkie objawy występujące w obu fazach są dużo, dużo słabiej zarysowane. Czyli tak, w cyklotymii mamy bardzo, bardzo lekkie depresje i bardzo, bardzo lekkie hipomanie. Tą tak zwaną małą depresję nazywa się też dystymią. W dystymii, oczywiście podobnie jak w depresji, e, mamy niską samoocenę, mamy gorszy nastrój, mamy załamanie nerwowe i wygląda to bardzo podobnie jak w depresji, natomiast nie można, te objawy nie są na tyle nasilone, żeby można było stwierdzić depresję kliniczną. Jeśli chodzi o, o hipomanię, to jest to tak lekka hipomania, że występuje oczywiście zawyżony nastrój, natomiast, że tak powiem, chory po prostu nie odlatuje do końca, nie, nie traci totalnie krytycyzmu jakiegokolwiek i jest to do opanowania. Cyklotymia także jest diagnozowana wtedy, kiedy nie ma podstaw, żeby zdiagnozować chad. Jeśli chodzi o nią, to żeby w ogóle mogła być zdiagnozowana cyklotymia lub dystymia, musi występować dłużej niż przez dwa lata. Czyli w przypadku samej dystymii muszą epizody pojawiać się w ciągu dwóch lat regularnie. Jeśli chodzi o cyklotymię, muszą występować na przemian lekkie bardzo depresje, no dystymia właśnie, i bardzo lekkie hipomanie, żeby można było mówić o, o cyklotymii. I jeśli chodzi o cyklotymię, to oczywiście leczy się ją podobnie jak w przypadku chadu. Podaje się farmakoterapię i również pacjent uczęszcza na, na psychoterapię.
Tworzy to łącznie całe leczenie. Jeśli chodzi o cyklotymię, może ona trwać przez całe życie pacjenta. Jest to zaburzenie, wiadomo, dotkliwe, jak wszyscy się orientujemy, ponieważ są to stałe zaburzenia nastroju, natomiast jest z tym łatwiej funkcjonować jakby niż z samym chadem. Jeśli jeszcze ktoś z Was miałby na przykład jakieś pytania albo własne doświadczenia dotyczące cyklotymii, to oczywiście piszcie. Jeśli będzie taka potrzeba, będziemy też temat rozszerzać. Także trzymajcie się, pa pa!